Siemanko, ja jestem Karmelista, a to jest pierwszy odcinek, a to jest po prostu klepaninka. Mamy taką mini gierkę, że bijemy się na drewniane łopaty tak, żeby się nie zabić. Kto przegra, ten straci swój zamek i buduje nowy. Jest dzisiaj ze mną Poldek PlayGames,
I siemanko. Dzisiaj będzie, zrobię na YouTubie w wersji zwolnionej. Będzie śmiesznie.
czyli śmieszne.
No właśnie. No to co, zaczynamy.
No, zaczynamy.
Do boju, do boju.
No już.
Kurde. Ała. Mam dwa serduszka.
Dwa serduszka, koniec, nie bij.
Dobra.
Masz mój zamek. Zrujnuj go jak chcesz.
Idziesz robić nowy?
Jest. No ja idę zrobić nowy.
Ja w swoim zamku będę czekał na ciebie. Tylko nie za długo, bo pięć minut musimy nagrać, żeby było dziesięć minut tam. Czyli do siedemnastu minut. Dobra. Ale zrób taki malutki jakiś, tylko żeby się poklepać trochę. Fiołka walnę tutaj ładnego. Jeszcze wezmę sobie... O, tak powinno być lepiej. Wezmę drewienko. Tak. Okej. Ja jestem gotowy, możemy się lać. Ale już noc idzie.
Jeszcze nie. Jeszcze tylko jeden był. Okej, jestem gotowy.
No to do boju, do boju. No, gdzie jesteś?
No tak.
Idziesz do mnie?
Nie wiem. No gdzie jesteś?
Już do mnie idziesz?
No gdzie?
Nie.
No chodź, chodź, chodź.
Ja nie mam zamiaru.
Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś? Tam w zamku?
<laughs>
Nie wiem, czy iść, czy nie iść. Dobra, pójdę do twojego zamku, idę. Aaaa! Kurwa, gdzie ty jesteś? Tam jesteś.
No i... No fuck, ja to nigdy nie wygram, bo ty masz lepszy komputer.
What? <laughs> Tepam się. Chodź tylko tak na szybko y, się powalimy tylko raz, bo już trzeba kończyć odcinek. Taki króciutki, nie?
Mhm. A możemy jeszcze sobie pograć trochę w tą grę.
No możemy. Gdzie moje ity?
Nie wiem. A gdzie ty jesteś tutaj?
No tu jestem.
Nie no, bo już musimy kończyć odcinek.
No dobra, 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 dobra.
Zrujnowałeś mój zamek! No dobra, mam
Dobra, kończymy odcinek, bo mamy dziesięć sekund.